Leon widzę!
Witajcie, rozbitkowie! I tak oto przybyliśmy na wyspę pełną wyzwań, a wraz z nami też przybyły różne monstra. Także przygotujcie się, złapcie za swój oręż oraz zacznijcie myśleć, co zbudujecie. Dołączcie do nas, walczcie, bądźcie na eventach. Już teraz serwer Rodran rozpoczyna się.
Witajcie wszyscy! Po roku prac i wielu komplikacjach przedstawiamy Wam serwer Rodran. Serwer jest kontynuacją wydarzeń fabularnych z Ulanic 1 i 3, ale o tym później. Na serwerze dołożyliśmy wszelkich starań, aby nieważne gdzie się udasz, mógłbyś znaleźć coś dla siebie. A nawet o to, aby niektóre lokacje zmieniały się wraz z upływem czasu i wydarzeń fabularnych. Na serwerze będziecie mogli spotkać wielu nowych przeciwników, nowe struktury i wiele innych rzeczy. Będziecie mieli do wyboru 4 różne klasy: wojownika, dystansowca, maga i złodzieja. Każda z tych klas wyróżnia się zestawem broni i umiejętności. Będzie można wybrać tuż po dołączeniu na serwer. Wszelkie opisy klas, jak i broni będziecie mogli znaleźć na naszym Discordzie. Serdecznie zapraszamy. Na Rodran będzie można zdobyć również artefakty. Są to bronie, które wyróżniają się na tle innych umiejętnościami czy też również siłą. Będzie można je zdobyć poprzez wykonywanie zadań czy też udział w eventach. Cóż, to chyba wszystko z części gameplayowej. O części fabularnej opowie Wam Rudosław.
Wydarzenia na serwerze dzieją się miesiąc po wydarzeniach z Ulanic 3. Czarnobrody zostaje pokonany, a zagrożenie w całej krainie znika. Frakcje Wiedźminów, jak i Zakonu Zimowego Świtu ulegają rozpadowi. Pozostali reprezentanci obydwu frakcji postanawiają zakopać topór wojenny i wyruszyć na daleką północ w poszukiwaniu nowych ziem, ze względu na wyczerpanie surowcy archipelagu.
Trafiają oni wtedy do królestwa Rodran, w którym władza sprawowana jest przez najsilniejszego króla czasów, w którym żaden wróg królestwa nie mógł się liczyć. Lecz fatalne w skutkach decyzje doprowadziły do kryzysu. To orkowie wykorzystali, aby wykonać atak na do niedawna wielkie królestwo. Król nakazał stworzenie magicznej bariery swoim najpotężniejszym magom, lecz bariera wymknęła się spod kontroli, przez co orkowie zamiast zaprzestać ataków, wznowili je z dwukrotną siłą. Ratunek jest jeden. Nasi bohaterowie muszą ponownie stanąć przeciwko nowemu zagrożeniu. Ważną rolę odgrywa tu magiczna ruda, z której wykuta broń jest silniejsza niż zwyczajna. I w sumie to tyle. Ja pierdalam. Cześć.
No cóż, w takim razie widzimy się na serwerze.